Spędziłem dwadzieścia cztery godziny jako seryjny morderca. Dzisiaj wcielę się w rolę takich ludzi jak Zodiak, Ted Kaczyński i wiele innych. Ale zrobię to w G T A pięć. Będę musiał zabijać osoby, te, które głos w mojej głowie mi powie. Czyli specjalna funkcja, która będzie mi mówiła co, gdzie, jak i kiedy. Ale jak zostałem złapany przez policję, odcinek momentalnie się skończy. Więc czy mi się uda wyeliminować minimalnie dziesięć celi? Oglądajcie, aby się przekonać. No i witam was bardzo serdecznie, a dzisiaj zaczynamy z tej pięknej, żółtej taksówy jako seryjny morderca, a do użytku mamy, no, na taki ciekawy w miarę arsenał, czyli w sumie nóż i pistolet z tłumikiem. Zobaczcie też, że na tej mapie będą mi się pojawiały miejsca, do których będę musiał pojechać, a to jest mój głos. Halo, głosie!
Halo.
Widzowie, teraz jeździmy jako taksówkarz. Słuchaj stary, co, co, co mam dla ciebie zrobić? Co mam dla siebie zrobić?
Musisz teraz wyruszyć na swoje pierwsze złotowiarskie łowy. Musimy wyszukać zwierzyny.
Dobra, dobra, gdzie mam się udać?
Moment, myślę. Wymyśliłem.
O, widzowie, wpadł na coś. Dobra, zobaczmy, gdzie nas wyśle. Ta, co jest?
No, klient.
O, rzeczywiście klient. Widzowie, mamy klienta. Patrzcie to! Zaznaczył mi na G P S-ie. Dobra, jedziemy tam jak najszybciej. Dobra, widzowie, no i to jest to miejsce. Zobaczcie, jak to wygląda na mapie. Rzekomo gdzieś tutaj jest mój klient i będę musiał go zabić. Taksi!
Witam, witam.
Zamawiał pan taksówkę?
Tak, tak.
Dobrze, na jakie miejsce pojedziemy?
E, to ja już tu panu zaznaczę.
Pewnie. Okej, widzowie, dobra, zaraz wezmę go i poskładam.
E, ja bym potrzebował...
Zobaczmy, gdzie zaznaczy.
Czy poza miasto pan podjeżdża?
Tak jest, prowadzę kursy międzymiastowe dla właśnie takich jak ty.
E, to... To już tutaj tylko... O, to będzie tu.
Patrzcie, widzowie, gdzie mi zaznaczył na Sandy. Ej, wywieziemy go w las, wywieziemy go, widzowie, totalnie w las. A, i przy okazji musimy uważać na policję, żeby się nie nać. Jak panu mija dzień? Patrzcie.
Wie pan co, bardzo dobrze. Co ja prowadzę swoją własną firmę i dzisiaj mi się akurat udało dobić targu z jedną osobą.
O cholera, widzowie, prawie przejechałem na czerwonym, gdy tu była policja, ale się zaczaili na mnie. Dobra, będziemy się widzieć, jak już wyjadę z nim trochę poza miasto. Wie pan co, znam taki objazd tutaj, możemy pojechać tędy. Będzie o wiele szybciej i mniej pan zapłaci.
Tak, no, no to super, super. To zróbmy tak.
Tak, dbamy o interesy klientów, wie pan? <laughs> Widzowie, w kradzionej taksówce. Puma! Puma, widzowie! O, chwileczkę. Tylko koło mi się tutaj. Mógłby pan wysiąść na chwilę?
Eee, tak.
Albo chwileczkę, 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 bo muszę zjechać. Widzowie, ja mam nadzieję, że on tej pumy nie zobaczy.
Eee, a czemu?
Patrzcie to, ona tutaj jest. A, mógłby pan tu poczekać? Muszę zobaczyć w bagażniku. Chyba mam gdzieś koło zapasowe. Ej, widzowie, niech ta puma tu wróci.
Dobrze, dobrze.
Niech ta puma, ona ucieka, ja pierdzielę.
Że panu pomogę w wymianie.
No, jakby pan dał radę. Patrzcie, to policja tam jest. Ale się, jestem ciekawy, czy ona się zastanawia, co ja robię. Nie mogę dać się namierzyć.
Gdzie pan ma to konto?
Tutaj, tutaj w bagażniku, w tym. Dobra, widzowie, pierwszy gość wyeliminowany. I ja wyjeżdżam sobie taksówką, jak gdyby nigdy nic. Więc mamy to. Zarąbiście. No i widzowie, Gdzie teraz? Gdzie teraz nasz Zew nas poprowadzi? Zewie, gdzie teraz?
O, tutaj.
Patrzcie, ej nie, przeciąłem drogę i policja mnie... O, widzowie, zatrzymanie mamy drogowe, ja pierdzielę. Taksówiarza zatrzymują. No nie, i dwóch już mamy, ja pierdzielę.
Dzień dobry.
Dobry, czy mogę pomóc?
A John Mark z tej strony zero trzy siedem. A co to za przekroczenie?
A, jakie? No, to, to, to za, zagapiłem się, okej?
A w funkcjonariuszu e, Antony, proszę sprawdzić blachy. E, dobrze, proszę dowód osobisty.
Wie pan co, zostawiłem dokumenty w domu.
Aha, aha. No to, a nie przewozi pan narkotyków ze sobą?
Nie, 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 wracam z kursu.
A dobrze, wszystko dobrze?
Takie, takie brudne to auto ma pan trochę.
Trochę tak, jeździłem po Sandy. O cholera, widzowie.
A czemu tutaj wbite jest po prostu?
Co? Co?
Czemu tutaj wbite drzwi są po prostu?
Jak wbite?
Wbite, no pan, pan wysiądzie, no.
Trochę krwi tutaj nawet widzę na zderzaku.
Nie, gdzie?
Ja wiem, ja wiem, ja, pan Łosia potrącił. Pan Łosia tego potrącił zaginionego.
Ale tutaj bardzo dbamy o środowisko.
Żadnego łosia!
Tak, yy, mieliśmy z hodowli zwierząt. Z hodowli zwierząt mieliśmy.
Widzowie, co to się dzieje? Ej, ale ja nic nie potrąciłem, ale dobra, no chyba idziemy w ich grę.
Dobrze. To będzie mandat w takim razie. Potrącenie zaginionego łosia. Sprawdziliśmy po numerze.
Yy, to może pan na pojazd na nałożyć mandat?
Yy, już idę, tak jest.
A pojazd to nie człowiek.
Bo to i tak na mojego pracodawcę pójdzie.
Tak, tak, nałożymy na łosia, to jeszcze więcej podatków odprowadzą,
Mhm.
A pracodawca dobrze płaci?
dobrze.
Gów...
Dobra, je, jedź pan szybko.
No, dobra, jadę. Nie, gówniane zarobki, wie pan? Odjeżdżam. <laughs> Widzowie, ile policjantów się nagle zebrało do mnie. Ja pierdzielę. Co to się stało? Yy, widziałeś to? To przez ciebie.
Nie, to przez ciebie.
Kazałeś mi jechać.
Ale to ty nie myślisz.
Dobra, gnoju, gdzie mam...
To gnoju, to ja tu jestem głosem rozsądku. Jedź tam, gdzie zaznaczyłem i mnie nie denerwuj.
Okej, okej. W sumie tak, to ty jesteś tą dominującą półkulą w moim mózgu.
No właśnie.
<laughs> Widzowie, ale to musi śmiesznie wyglądać. I gdzie on zaznaczył? Musimy znowu jechać na ten, widzowie, Muchosrańsk. Jedziemy tam, jak najszybciej. Słuchaj, no ale powiedz mi tak, co tutaj jest do zamordowania? Kto tutaj jest?
No jak to co? No człowiek, nie?
No człowiek, okej, ale jaki? Też taksówka?
Nie.
Hmm, ktoś specyficzny, co?
O, jesteś u celu podróży.
Aha, już chyba widzę.
Cel znajduje się przed za tobą. Gratulacje, użytkowniku, wygrałeś rower.
Yy, słuchaj, powiedz mi, czemu auto za mną zniknęło? Nieważne.
To tylko twoja wyobraźnia.
Aha, zapomniałem.
Chociaż dziwi mnie, że akurat to cię dziwi.
<laughs> Okej, patrzcie, moi drodzy, patrzcie to. Słuchaj, yy, widziałem, że masz tu problemy ze swoim wozem.
Tak?
Pracuję na taksówce, M- może chciałbyś, żebym cię podwiózł, co?
No, no mógłby pan sobie, bo nie wiem, ten szrot się cały czas psuje. Lipa. No to dobra.
Właśnie widzę, jest postrzelony. Coś panu się stało?
No, no nie wiem, no to się cały czas psuje. Słabo, no przydałoby się.
Aha, właśnie widzę, czekaj, czekaj, bo policjanci...
To mógłby pan mnie pomóc?
Pomóc coś?
Tak, podwiozę pana, chodźmy.
Dobra, dobra, to dziękuję bardzo.
Nie, nie ma sensu, żeby policja panu pomagała. Jak tu, tu człowiek pracy może panu pomóc. Rozumie pan? Zapraszam.
Dobra.
Ja, pojedziemy sobie. Gdzie pan pragnie zostać zawieziony?
Wie pan co, no nie wiem, może gdzieś tak ogólnie do centrum, żebym pomoc znalazł. Jakiś odholownik czy coś.
Do centrum, centrum Sandy Shores.
Ogólnie, żeby dużo ludzi było najlepiej.
Dobrze, załatwię, ale pojedziemy moim, moim skrótem, okej?
No dobra, dobra.
Okay? Ja. Długo pan mieszka w Sandy?
Nie, ogólnie ja z L S jestem, ale tutaj kolegę miałem odwiedzić i no widzi pan, auto się zepsuło.
A gdzie ten kolega mieszka?
I on, ten kolega wie, że pan przyjedzie dzisiaj.
Znaczy nie, tak chciałem mu niespodziankę zrobić, bo no dawno się nie widzieliśmy i...
Okej, okej. Tu jest skrót taki, wie pan?
Mm, Dobra, znaczy ja ogólnie nie znam akurat Sandy, także się na panie, na panu polega.
Spokojnie, ja znam je jak własną kieszeń.
Miało, dobrze.
Pojedziemy tam właśnie takim skrótem. Mam nadzieję, że te wyboje nie będzie mi miał pan za złe nic, prawda?
Nie no, a pan skąd pochodzi?
Ja?
To pan stąd tutaj okolic, czy też miasto?
Można tak powiedzieć. O, musimy pojechać tędy jeszcze.
No.
Pociągi jeżdżą, pociągi, nie pociągi, ale tutaj jest taki skrót. O cholera. Dobra, już bez pierdzielenia, wysiadaj, gnoju.
O ja.
Wiesz, co teraz będzie?
Nie no, proszę, ja mam rodzinę.
Powiem ci tak, to jest twój koniec, gnoju. Ach, dobrze zrobiłem robotę? Halo, Zewie!
O, tak, tak, bardzo dobrze, bardzo dobrze.
No i moi drodzy, pobawiliśmy się trochę na tym Sandy, ale zobaczmy, gdzie Zew nas dalej zaprowadzi. Zobaczcie, że mamy dwa trupy schowane w idealnych miejscach. Dużo funkcjonariuszy za nami jedzie i nie wiem, czego oni od nas znowu chcą. Ale y, miejmy nadzieję, że nie włączy... No nie włączyli bomb jeszcze, więc jest luz. Widzowie, my sobie tutaj na spokojnie palimy frana i możemy porozmawiać ze sobą. Słuchaj, stary, gdzie teraz, co?
E, Już wytyczyłem nową trasę, możesz się udać na miejsce.
Dobra, tylko powiedz mi, wiesz może, czy oni mają złe intencje wobec mnie?
Tak, dostali zgłoszenie o kradzieży taksówki, dlatego za tobą jadą.
O cholera, dobra, widzowie, w takim razie trzeba spierdzielać! Widzowie, musimy zdupcać jak najszybciej. Ja robię normalnie ucieczkę taksówką, tylko pytanie, czy to są ci sami policjanci, którzy mnie zatrzymywali. Zapytajmy Zewa. To są ci sami, będą mnie pamiętać?
Tak, to są ci sami.
Widzowie, ja nie wiem, jak ja ucieknę bez strzelania do nich. To może być naprawdę mega ciężki pościg. Mają super dobre radiowozy, jest ich trzech. O, dobra, jeden się rozwalił. Musimy ich poblokować ładnie tutaj. Patrzcie to. A już myślałem, że będzie chciał wyprzedzać. Ale widzowie, nie dajmy im powodu do tego, żeby nas właśnie... Patrzcie to, jak blokujemy ich. Hop! I mamy go, mamy go, mamy go, widzowie, zrobiliśmy go desynkiem. Dobra, teraz elegancko, elegancko, elegancko. Oj, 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 widzowie, ten pościg będzie okropny. No będzie naprawdę mega słabo, jak nas złapią tutaj. No odcinek się skończy. Okej, zostaliśmy zaramowani, jedziemy po bandzie. Dobra, jedziemy na kościół. Jest tu księdzu jakiś? O cholera, poblokowali się. Powiedz mi, co mam robić!
No uciekać!
To wiem! Ja pierdzielę, widzowie, oni mają takie fury, że to jest szok. Naprawdę, patrzcie. Cholera. Szeryfi jeszcze to są! Szeryfi i policjanci z L S! Ja pierdzielę! Mam pomysł, mam pomysł, co mogę zrobić. Yy, zostawić taksówkę i z buta spierdzielać. Dobra, stary, oni się pogubili chyba. Dwóch, dwóch za mną jedzie. Widzowie, ja mimo nawet turbo nie daję z nimi rady. Ta taksówka jest taka gówniana. Jeden się rozwalił. Nie, niemożliwe, jak ja ucieknę taksówą. Niemożliwe to będzie. Mam jednego na sobie tylko. Jeleń jeszcze wybiegł. Ta taksówka ma jakiś, widzowie, limit na siebie nałożony. Ona nie chce jechać. Co jest w ogóle grane? Bijemy tu w lewo. Mam pomysł. Tędy. Okej. Okej. Idziemy tędy. Patrzcie to. Patrzcie, jak to wygląda. Zdupca... Co? A no tak, oni nie wjadą w offroad tymi gównami. Nie. Nie gadaj, że jesteśmy wolni. Nie gadaj. Jadą za mną. Je, je, jeden pojechał, jeden pojechał. Coś tam się musiało podziać. O cholera, jeszcze jest jeden policjant tutaj. Widzowie, strzelam do niego. Leży, leży. Mam go, mam go. Patrzcie, dostał. Biorę radiowóz. I udaję też, że jestem pościgowym. Patrzcie to, o, tak sobie objedziemy. Wow!
Nie! Fura mi! Co się stało? Fura mi się pali, widzowie! Spierdzielam z buta. Patrzcie to, spierdzielam z buta. Kamera mi padła, przepraszam, ale kamera mi padła. Widzowie, muszę kamerę naprawić. Patrzcie to, wrzucam emotkę i siedzę tu. Siedzę tu, widzowie. I zmienię baterię w kamerze. Dobra, widzowie, naprawiłem kamerę. Witam was wszystkich już serdecznie, widzimy się, ale problem jest taki. Mm, oni są gdzieś tutaj w okolicy, ja muszę buchnąć w ogóle furę. Ten pieprzony zew, widzowie. Ej, ale chociaż dobrze mi powiedział, że chcą mnie zatrzymać. Wezmę, ukradnę coś takiego niepozornego. O. To, patrzcie, to, tam są strażacy już, tam ktoś chodzi. Dobra, i muszę tą szybę.
Dobrze, w końcu ruszyłeś łepetyną. To się nazywa inteligencja.
Inteligencja. To dlatego mnie wybrałeś, bo jestem inteligentny.
No powiedzmy.
Patrzcie, widzowie, co tutaj się stało. Ja pierdzielę. Dobra, nie przejadę tędy. To już jakby nie ma nawet opcji. Wycofam sobie i to nie będzie jakieś podejrzane. Ale no nie, no jest mocno, jest mocno. Stary, w takim razie gdzie, gdzie możemy podjechać, co? Ha? Główkuj, główkuj tą swoją łepetyną.
Otóż, otóż kiedy nadużywałeś swoich szarych komórek w mózgu, ja wytyczyłem już nową trasę. Masz ją wbitą w G P S.
Widzowie, to jest porąbane. To jest porąbane. O! Ta nowa trasa jest bardzo bliziutko. Zarąbiście, jedziemy tam jak najszybciej, moi drodzy. Aby na pewno jest tak blisko, ha?
Tak, jest tam paru namiotowiczów, że tak to nazwę.
A, okej. Postaramy się dojechać tam cało. Bezpiecznie i zdrowo.
No twoje szare komórki to już chyba zostały zużyte na poprzednią ucieczkę.
<laughs> Widzowie, i tym po prostu jedźmy tam. Tym akcentem. Dobra, moi drodzy, to jest gdzieś tutaj, e, przy tym takim małym jeziorku, jacyś obozowicze tu są rzekomo. Patrzmy, jest jakiś pojazd. O, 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 patrzcie to, jest, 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 łowią ryby, chłopy. Oni tu łowią ryby, co?
Na to wygląda.
<laughs> Patrzcie to, ile ich jest? Trzech ich jest. Cholera. Ej, może zagadamy coś z nimi. Patrzcie to, no ta, oni się niczego nie spodziewają. Tam mają obóz, co za goście.
O, dzień dobry, zapraszamy na obóz, zapraszamy na obóz.
Eee, a ty, dzieciaku, wiesz, że nieznajomych się nie zaprasza na obóz?
Co ty, dawaj, dawaj, mamy browary, wszystko, pianki, kiełbaski, dawaj, dawaj, łowimy obiad.
Chciałem was zapytać, od kiedy łowicie ryby, a?
Chłopie, godzina, jeszcze nic nie bierze, jeszcze nic nie bierze, ale jest dobrze, jest dobrze, jest zabawa.
A pan jest tu ojcem?
Ta.
Wnosił, wnosił, uf, uf.
Łowię, łowię.
A to, to jakiś wasz dziadek, cześć.
Co to?
Pamiętaj, pamiętaj, żeby zanętę zawsze tutaj dawać, tak zakręcać, no, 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 dobrze, dobrze.
Spokojnie, ja jestem najlepszy.
Chcę pomóc.
Widzowie, dobra, tu się jakiś niezły psychiatryk dzieje, tam jakiś dziadyga łowi z nimi. Ja sobie tutaj tak pochodzę, mam nadzieję, że oni się nie kapną, że ja sobie chodzę obok ich namiotu. Co to w ogóle jest? Widzowie, hydrant i gaśnica.
Pan się tym nie przejmujemy, to po prostu ukradliśmy, my to ukradliśmy. Z tamtego...
Pan to ukradł?
Nie mów tego, to może policjant być.
Ej. Panie...
Słuchajcie, nie jestem żadnym gościem z policji, ale może pokazalibyście mi, jak się łowi ryby, co?
Ta, chodź, ja ci pokażę. Ja wygrałem, ja wygrałem te, jak to się nazywa?
Wnosił, jak to uczyłem.
Eee, Dzik, dzik.
Spokojnie, jak ci uczyłem.
<laughs> Co tutaj się dzieje?
Dziadek, weź go zestrzel. Dawaj, idź, idź, dawaj, chodź, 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 to chodź po namiotu,
Co się dzieje?
Kogo, kogo?
Patrzcie, to są cztery osoby łącznie.
chodź, chodź.
Oni mają jakąś broń przy sobie, musimy ich szybko tutaj zlikwidować.
Biorę to twoje, dawaj, strzelamy. Tylko muszę wycelować.
Co jest grane? Skąd oni takie bronie mają?
Też, <laughs> dobrze, no. Jezu, ale fajny. O.
Widzowie, ja robię po prostu robotę. Ja robię robotę. Ja robię robotę. Ja robię robotę, oni mają broń i są podejrzani niebezpieczni. Eee! Gnoju! Wszystkich widzowie podobijać trzeba jeszcze. Nie, słowem się nie odezwałem, ale po prostu policja. Okej, ale oni nie przyjadą tutaj sto procent. Nie, to są Park Rangersi. Patrzcie to, patrzcie to, patrzcie to. Nie, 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 Park Rangersi. Rozwalam widzowie gościa. Rozwaliłem policjanta. Rozwaliłem policjanta. Ja pierdzielę, jestem poszukiwany już. Ale mam porąba... Nie, nie, widzowie, będą mnie teraz poszukiwać. Musiałem rozwalić tego policjanta. Sorry, był dla mnie po prostu śmierdzącym detektywem. Słuchaj, Zewie, jesteś parówą.
Też cię kocham.
Widzowie, głos w mojej głowie powiedział, że mnie kocha. No dziwne. Dziwne jakby nie. Oj, widzowie już dostali info na radiu, że ja to ja. No, będzie ciężko, będzie ciężko teraz. Tak, definitywnie będzie ciężko, ale mamy motocykl, więc zarąbiście. Słuchaj, w momencie, w którym ja uciekam, ty zacznij główkować, gdzie możemy dalej pojechać. Jestem jeszcze złakniony. Złakniony morderstw.
No wiem, no bo ja jestem.
Co?
Wiem, bo ja też jestem.
Ta, rozumiem, a powiedz mi, mam przerąbane bardzo?
Na to wygląda.
O cholera, widzowie, no rzeczywiście, na to wygląda. Na to wygląda i oj, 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 oberwałem. Oberwałem chyba, oberwałem, widzowie, chyba do mnie otworzyli ogień. Ale dobra, w takim bądź innym razie, patrzcie, jak ich się robi, patrzcie to. Patrzcie, jak to, jak ich się robi tutaj po górkach motocyklem. No nie, no, tu już, tu już chwila, moment i będziemy wolni zaraz. Patrzcie, patrzcie, jak jadą, ale oni mają, widzowie, moc w tych autach. Patrz, patrz, patrzcie to, widzowie. Hop, hop. Hop. Oj, czy ja słyszę helikopter? Proszę, żebym nie słyszał helikoptera. Ja pierdzielę, ja tym krosiwem tutaj zadupcam. Patrzcie to, patrzcie to, schowam się tutaj. Nie, helikopter słyszę. Gdzieś tu jest helikopter. <laughs> Ej, nie, niemożliwe to jest, niemożliwe jest ten policjant. Patrzcie, co ja zrobiłem. Yo, jak to wyszło. Ej, mają mnie. Mają helikopter para... Medyczny helikopter. Nie strzelam, nie strzelam, nie strzelam. Mam na tyle gówniane bronie, widzowie, że nie ma co strzelać w tym odcinku. Musimy robić wszystko na cicho. Ta, jadą za mną. O nie, o nie, widzowie. O, o, o nie. Okej, jedno koło. Patrzcie teraz to. Może się uda tutaj wyskoczyć. Musimy zgubić ten pościg i zamaskować się bardziej. Zmienić trochę imidż, nawet bym powiedział. Patrzcie. Stancik, jeden, drugi, trzeci. No i dobrze. Patrzcie teraz. Jesteśmy już. Powinniśmy być wolni po tym wszystkim. Teraz patrzcie, co robię. A właśnie, helikopter? A, helikopter, no tak. A, widzowie, helikopter. Zapomniałem o nim. Zapomniałem o nim po prostu, no... Co mam w ogóle powiedzieć? Zapomniałem. Cholera. Jak mogę uciec helikopterowi? Najgorsze są helikoptery, widzowie, w L S. Nie potrafię im uciekać. To jest coś, czego przez całą tą grę się nie nauczyłem. Mamy albo tunele, albo metro. Widzowie, jednak to umiem. Jednak cofam moje słowa. Jednak uciekłem im, widzowie. Jednak uciekliśmy. No co, jesteś dumny ze mnie?
Brawo.
I tylko tyle powiesz, gnoju?
Tak, bo na więcej nie zasługujesz.
Jesteś obrzydliwym... Nie, żartujesz sobie! Dobra, ej, to się nie spodziewałem. Tego się nie spodziewałem, że spotkam tutaj pociąg. Pociągi nie jeżdżą. Też byłeś w szoku, co? Przyznaj.
Nie.
Wiedziałeś, że ten będzie jechał pociąg?
Tak.
Kłamiesz. Jak mogłeś wiedzieć, skoro ja to ty, a ty to ja?
Kłamie. Tu mnie masz.
Tu mnie masz.
Oj, widzowie, dobrze, dobrze. Policjant z metra? Oj, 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 oj. Myślicie, że kapną się gdzie wyjadę? Raczej nie. Stary, gdzie jest kolejne miejsce, co? Przydałoby się...
Dobra, bo nudny jesteś, jedźmy na Pacyfik.
Na Pacyfik chcesz jechać po co?
No bo nudno jest. Chcę w końcu rozrywkę.
Widzowie, to niezła rozrywka na Pacyfiku. Pacyficzny bank yy, standardowy, pełna ksywka. I wyjeżdżamy tędy, o cholera. Przy komendzie chyba wyjedziemy. Albo... Tak, tak, wyjechaliśmy przy komendzie. Dobra, jedziemy na widzowie Pacyfik. Działajmy. Dobra, stary, i co ty chcesz na tym Pacyfiku, co? Widzowie, jestem ciekawy, czy on od nas chce. Stawię sobie tutaj...
No jak to co, dokonać rzezi stulecia?
Sześć stulecia? O co mu chodzi? Patrzcie, to wchodzimy sobie do banku. Kogo mam, kogo mam dokładnie zabić? Na pewno masz kogoś na oku, co?
Kasjera. Chcę kasjera.
Oho. Kasjera. Zrozumiano.
Yy, znaczy bankiera. Już po tobie komórki obliczyłem.
Ja właśnie go widzę, okej? Wiesz, co można by było zrobić? Po prostu go postrzelić. Nikt by nie zauważył, że to ja. Ta, właśnie w taki sposób. Teraz patrz to. Tam się zaczęła panika, a my teraz wyjdziemy sobie do banku. Weźmiemy trochę niepotrzebnej gotówki i wyjdziemy. Hop, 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 hop. Gdzie tu są pieniądze? Gdzie tu są pieniądze? Weźmiemy jedne z tych paczek. Widzowie, bierzemy gotówę z tego banku i spierdzielamy wyjściem normalnie. Gdyby nigdy nic, tu najprawdopodobniej przyjedzie policja, ale spróbujemy ich jakoś wymanewrować. Dobra, słuchaj, e, ile policjantów jest tu wokół?
Trzy.
O! Kto to był? Aha, słotowcy.
Uważaj, oddział SWAT dojechał na miejsce.
Okej, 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 czyli robi się niebezpiecznie. Dobra. Widzowie, słotowcy przyjechali. Nie wiem, co robić. Mamy słotowców na sobie. I jakieś bomby poszły, to chyba granaty. Tam, tam jest wyjście. Ja pierdzielę. O nie, gaz, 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 gaz. O nie, uciekam, uciekam. Widzowie, tu jest wyjście.
Czysto uciekaj!
Czysto uciekaj, zarąbisz się. Lecę, lecę. Ale ugrane, widzowie. Nie pilnowali wyjścia. Zauważyłem, że kamera mi padła. No i mamy za sobą radiowóz. Widzowie, zdejmujemy go. Gnoja, zdejmujemy. Oponę mu chyba strzeliłem. Patrzcie teraz to, jakie stanty tu polecą. Bum! I on, i on już jest w szoku, widzowie, ciężkim. On nie wie, gdzie jesteśmy. Już zdupcamy. I kamera mi znowu padła, przepraszam. Dzisiaj dziwny odcinek, widzowie. Bum! W locie dostał panie! Jestem pieprzonym mastermindem, widzowie, tej gry. To było piękne. Ta bania w locie. No, przyznaj, że było ładne.
Piękne, aż się wzruszyłem.
Dobra, gdzie teraz? Skończ pieprzyć. Przy okazji musimy się tutaj ukryć. Zobacz. Widzisz? Teraz jesteśmy totalnie niewidoczni.
Bardzo dobrze, może jednak coś ci zostało z tych szarych komórek.
Ale on mnie, widzowie, roastuje. Moi drodzy, powróciłem z kamerą. Nie wiem na jak długo, bo dzisiaj ona odmawia mi posłuszeństwa. Od następnego odcinka będzie to naprawione, ale zostaw gościu łapę w górę i suba za to, co tutaj robimy, bo jest naprawdę mega mocne. I zobaczmy, czy jest jakieś kolejne miejsce. Jeszcze nie ma. Zewie, gdzie mamy jechać? Niech nam gość odpowie od razu.
Szybkie pytanie, masz ładunki wybuchowe?
Nie. A wiesz, od kogo załatwić?
Tak, tak się składa, że mam kontakty.
No dobra, to posiedzę w tym krzaku, a ty powiedz, skąd kupimy te ładunki.
Od pewnego handlarza, który znajduje się w tym momencie na zaporze zwanej Tamą.
Oho, na tamie, widzowie, dobra, jedziemy na... Oho, nie wyjeżdżam z tego krzaka, a już i tak wyjechałem chyba, ale nie zauważył mnie, okej. Dobra, uff, jedziemy na tamę, widzowie, jak najszybciej. Dobra, widzowie, jesteśmy na tamie, tak jak Zew powiedział i tutaj rzekomo ktoś ma być. Oj, że jest, no i w sumie jest. Siema!
Ty kupować bum bum.
Bum, bum, da, da, bum, bum, wsio.
Dokładniej kabum.
Ja ci dawać cała furgonetka, bum bum, eksplozja. Ty mi dać pół miliona dolarów. Wypierdzieli całe miasto to. Prawie.
E, po prostu wezmę tą furgonetkę. Tak, dzięki. Jakby, Zewie, mam nadzieję, że nie masz mi za złe i ta cisza to nie jest elementem konsternacji. Obraziłeś się na mnie. To był nasz przyjaciel? No, było to trochę chamskie, przyznaję. O! Ej, bo zaraz wy, wy, wysadzimy się w powietrze. Gdzie z tym mam jechać, gnoju? Halo? Zewie!
No czekaj, myślę, przetwarzam trybiki. Zapomniałem, że jestem w twojej głowie i mam twoje procesy myślowe.
Czuję się obrażony.
To bardzo dobrze.
<laughs> Widzowie, i tym akcentem przejdźmy do następnej jakiejś misji, którą nam wymyśli ten ziomek. Ale mamy rzekomo furgonetkę z ładunkami wybuchowymi. Nie wiem, jak to ma działać w praktyce, ale zobaczymy.
Pewnie zastanawiasz się, po co cię tu zebrałem. Mianowicie musimy wysadzić paru biznesmenów w powietrze.
Okej, mów dalej, ciekawe.
E, musisz podjechać pod ich posiadłość, no i zrobić wielkie kabum.
Mhm. Kabum, a gdzie jest ta ich posiadłość?
E, moment, wytyczam trasę.
Dobra, okej, widzowie, oby to było blisko, bo zaraz nam styknie późna godzina w gierce. Okej, na Vinewood.
Wytyczyłem trasę.
Jedziemy w takim razie. Okej, widzowie, jesteśmy już prawie że na miejscu, dojeżdżamy powoli sobie na Vinewoodsy. Zobaczcie, że jest to gdzieś tutaj. E, nie wiem, co będę musiał zrobić, jak ja mam to wysadzić w ogóle? Ty, a ja mogę to jakieś wysadzić sam, czy strzelić w to? Jak to działa?
A to jak chcesz, to do interpretacji dowolnej.
Aha, interpretacja dowolna, widzowie, to nieźle. Dobry?
O, przepraszam, co pan tu wjeżdża?
Ja na spotkanie, jestem jeden przyjaciół.
A, no to zapraszam za mną.
Ale gdzie to, gdzie mogę to postawić? Tu zostały drinki, drinki, proszę?
E, no tutaj może pan zaparkować. Tu pan może zaparkować, będzie do...
Okej. Dobra, widzowie, idę ich robić, wkrętkę im robię. Normalnie. Yy, no tak, ja dostałem ogólnie zamówienie. Pan z ochrony?
Słucham?
Z ochrony pan?
Tak, tak, tak.
Ja dostałem zamówienie, że wipowie mają podejść, tam czeka niespodzianka dla jednego z nich.
A, dobrze, to ja przekażę. A proszę pana...
Yy, słuchajcie, panowie drodzy, panowie drodzy, na zewnątrz czeka niespodzianka. Yy, naprawdę. To jest jedno z poleceń jednego z was. V I P, tak?
Proszę pana... Jeszcze proszę, ja muszę pana szybko przeszukać, ponieważ... No jednak tu są ważni ludzie, a pana...
Ale to, to, to tak jest, tak jest, tylko wyjdziemy, wyjdziemy na zewnątrz.
Wszyscy panowie na
Mm, tak.
Co złe?
ziemi jesteście aresztowani o e, przekręty podatkowe z tej strony John Mar.
Uciekamy!
O, o widzowie! Szeryf! Szeryf to jest... Ja pierdzielę! Watowcy widzowie się spotkali z seryjnym, e, seryjnym mordercą, aż się po, po, ten... Poplątałem się. Dobra, załatwiamy gnoja. Jednego, dobijmy go. Hop, patrzcie to, policjanci. Ja będę udawał, że się podaję na siebie. Co jest grane? Oni się strzelają z nimi. Z szeryfem się strzelają.
Okej. Zewie. Zewie, oni strzelają do mnie? Czy co? Widzowie, ja nie wiem, czy oni walą do mnie.
Chyba tak, ja wiem to, co ty.
Ja wiem to co ty, no w sumie tak. Jak oni odjadą tą ciężarówką. Panowie, nie strzelajcie, ja wam przywoziłem rzeczy! Nie, nie strzelajcie, ja wam przywoziłem rzeczy!
Dupie to! Łakłamie!
Dobra, widzowie. Nie mówcie, że muszę ich sprzątnąć po prostu. Dobra, jeden leży. Tam jeszcze jest drugi. Ja zostawię go, niech podejdzie do ciężarówki i wysadzimy to. A! Traf go! Traf go, ze zolcu jeden! Co jest ze mną nie tak, widzowie? Dobra, Zewie, wysadzamy to. Trzy, dwa, jeden! O cholera, widzowie, wysadziliśmy to. O, ale się tu zjadą teraz. Patrzcie to, biegnie tam jeden gość. Oj. Oj! Nie, zostałem porażony prądem! Nie, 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 widzowie. To była najgorsza śmierć jakaś możliwa. Z paralizatora mi strzelił. Wypadłem, widzowie, przez balkon. Wali do mnie, wali do mnie, wali do mnie, wali do mnie. Policja już podjechała. Widzowie, ja zdupcam. Zdupcam na piechtę. Taki syf zrobiłem. Ej, naprawdę, mega, mega porąbanie się podziało tutaj. Patrzcie to, widzowie, gość mnie goni. Co za gnój! Strzelamy się tutaj, no! Odpuść mi, bo nas złapią! Odpuść mi!
Dupiec jo!
E.
Poddaj się, poddaj się. Chcę rzucić broń, chcę rzucić broń. Dobra, skupili się na tamtym, a ja uciekam. A ja uciekam, widzowie. Patrzcie, puściliśmy całe wajnut z dymem. Mam pomysł. O nie. Widzowie, close combat! Nie, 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 to jest koniec odcinka! Wywaliłem się, widzowie, wywaliłem się!
No debil, wiedziałem, że wybrałem najgłupszego.
Aha. Pieprz się, Zewie, pieprz się. Gościu. Widzowie. Ej, pierwszy odcinek, który kończy się w takim stylu, przed czasem totalnie i ja pierdzielę. Nie udało mi się, ale wpadaj na R P, link w opisie, plus zostaw łapę w górę i suba.